Last time on Beast Wars.
W poprzednim odcinku. Sygnatury energii są takie same jak poprzednich kosmitów.
Building up tremendous.
Energia rośnie.
Just what we need.
Tylko tego nam trzeba.
Visit from the landlord.
Wizyty gospodarzy.
All right, whoever you are.
Kimkolwiek jesteście,
We mean no harm to you or this planet.
nie chcemy skrzywdzić was, ani waszej planety.
It is too late.
Za późno.
You and your enemies have already contaminated the project.
Wy i wasi wrogowie zniszczyliście nasz projekt.
Begin termination sequence.
Faza wstępna anihilacji. Na szczęście mam jeszcze jedno rozwiązanie.
Fortunately, there is still another hand to be played. What the slagging?
Co u licha?
What is the beginning of the end?
A to co? Początek końca. Wizyta gospodarzy. Część druga.
Suffering circuits.
Na cierpiące obwody.
What could it be?
Co to może być?
The light at the end of the world.
Światłość na koniec świata.
Optimus Primal to Cheetor and Tigatron.
Optimus Naczelny do Gepardona i Tygrytrona.
Do you copy?
Odbiór.
Tigatron here.
Tu Tygrytron.
I'll explain at the base.
Wyjaśnię wam wszystko w bazie.
Head there fast.
Ruszajcie tam natychmiast.
Code X.
Kod X.
On our way.
Tak jest.
Oh, I've been saying that ever since we hit this
Od czasu, kiedy wylądowaliśmy na tej kupie błota, powtarzam, że wszyscy zginiemy.
We're not scrap yet.
Na razie jeszcze żyjemy, a Nosoron poradzi sobie z kosmitami.
Rhinox will find a way to deal with these aliens.
Termination sequence engaged.
Proces anihilacji trwa.
Return to Nexus Zero.
Wracamy na Nexus Zero.
They're leaving. We scared them away.
Odlatują. Przestraszyliśmy ich.
Hardly. Computer, patch in space scout.
Niekoniecznie. Aktywacja radaru kosmicznego.
It's gone.
Księżyc zniknął.
The aliens have destroyed it.
Ci kosmici go zniszczyli.
Dolts! It was never a moon.
Głupcy, to nie był księżyc, a już na pewno nie zniknął.
Gone. Computer, magnify image.
Powiększenie obrazu.
What is it?
A to co takiego?
I'd say it was the instrument of our destruction.
Narzędzie zniszczenia robi wrażenie.
Impressive, yes.
Co będzie z nami?
Seal the base and charge all shields.
Zapieczętujcie bazę i ustawcie tarczę, a ja zajmę się resztą.
I will see to the rest. Computer, activate program zero hour.
Aktywacja programu godzina zero.
Activating.
Aktywacja.
Scanning for transwarp signature.
Szukam sygnatury transsieci.
Now we'll see if my faith in Tarantulas' ability is justified.
Przekonamy się, czy moja wiara w umiejętności tarantulatora jest uzasadniona.
Signature located.
Zlokalizowałam sygnaturę, ustalam pozycję.
Establishing position.
The Maximal base.
Baza Maksymali.
And the shield is down.
Mają opuszczoną tarczę.
Oh, yes. Uh, computer, scan Maximal base.
Przeszukaj bazę Maksymali na częstotliwości kosmitów.
Use alien frequency.
Scanning. Two Maximals detected in command center.
Przeszukiwanie. Dwóch Maksymali w centrum dowodzenia. Nie funkcjonują.
Non-functional. Units Tarantulas and Lacarachnia active in stasis hold.
Tarantulator i Arachna funkcjonują aktywnie przy głowicy.
Unit Inferno moving toward their position.
Inferno przemieszcza się w ich kierunku.
So, my loyal drone is still with them.
Więc mój lojalny sługa nadal im towarzyszy.
Perfect.
Doskonale.
Transwarp drive functioning at tolerable levels.
Napęd transsieci funkcjonuje na właściwych poziomach.
Force shields at fifty-five percent.
Tarcze ustawione na pięćdziesiąt procent możliwości. Doskonale.
It's a bit small for both of us.
Jest trochę za mała na nas dwoje.
Of course, it could be kind of romantic.
Mogłoby być romantycznie, ale...
No, this planet will be extinguished in less than a megacycle.
Ta planeta zostanie zniszczona za niecały megacykl.
I have no time for your inane banter.
Nie mam czasu na głupstwa. Ładowanie bazy danych.
Download data tracks are gone.
Nie musisz mnie dłużej znosić, wspólniku.
Won't have to put up with my banter much longer, partner.
Royalty will be interested to know what you spiders are up to.
Król będzie zainteresowany waszymi poczynaniami.
Inferno to Megatron.
Inferno do Megatrona.
Inferno to Megatron. You're no match for me.
Nie wygrasz ze mną.
Burn, traitor, burn!
Spłoń, zdrajco.
Transwarp signature no longer active.
Sygnatura transsieci jest dezaktywowana.
Data flow aborted.
Bank danych wymazany.
Scan shows unit Tarantulas non-functional.
Tarantulator dezaktywowany.
No!
O nie.
What has that fool
Co ten głupiec narobił?
The shield's down.
Tarcza opuszczona.
And unless my opticals are malfunctioning, so's one of the moons.
Jeśli mnie wzrok nie myli, zniknął i księżyc.
Rhinox said something was happening out there.
Nosoron mówił, że coś tu się dzieje.
Cheetor and Tigatron are coming.
Nadchodzi Gepardon i Tygrytron.
Oh, terrific!
Wspaniale.
Now we can all get reduced to hot burning slag together.
Teraz możemy zginąć wszyscy razem.
Shut
Shut up,
Cicho bądź.
up, Rat Trap.
Rat Trap.
Uh-uh-uh. Mustn't.
Nie wolno dotykać.
So,
Jeszcze funkcjonujesz? Wkrótce to naprawię.
remedy that mistake.
Don't count.
Nic z tego nie będzie.
Breath. <gasps> That'll teach you to back shoot a widow.
Nigdy nie zaczynaj z wdowami.
Oh, poor Tarantulas.
Biedny tarantulator.
More to the point, poor me.
A ja jestem jeszcze biedniejsza.
If he was right, this planet's about to go boom.
Jeśli miał rację, ta planeta wkrótce wybuchnie.
Sorry about this, partner, but I need your data tracks to finish that ship.
Przykro mi, wspólniku, ale potrzebne mi twoje dane do budowy statku.
Rhinox?
Nosoronie?
Dinobot.
Dinobocie?
Oh, great. Planet's about to get torched and those two are on a positron break.
Świetnie, nasza planeta wkrótce się rozpadnie, a ci urządzili sobie przerwę.
Optimus!
Optimusie, pająki.
The spiders! Uh, just when I thought things couldn't get any worse.
A już myślałem, że gorzej być nie może.
Tigatron, Cheetor, get Dinobot and Rhinox to the R chamber, quickly.
Tygrytronie, Gepardonie, zanieście ich do komory regeneracyjnej, a ty z Brzytwozorum przeszukaj bazę.
Rattrap, you and Airazor search the base. Our Predacon visitors might still be here.
Może wciąż jeszcze mamy gości.
So, uh, let Sentinel handle them.
Niech Warta się nimi zajmie.
We can't spare the power.
Musimy oszczędzać moc. I jak zwykle ja mam wykonać czarną robotę.
So I get to do it the hard way. As usual.
Let's hit it.
Do dzieła.
One more thing.
I jeszcze jedno.
If you find them, I want them functional.
Jeśli ich znajdziesz, pozostaw ich przy życiu.
You just have to spoil my fun, don't you?
Musiałeś mi popsuć zabawę, prawda?
Transwarp cell reactivated.
Komórka transsieci reaktywowana.
Data flow resuming.
Zbieram dane.
So, Tarantulas' plan proceeds.
Plan Tarantulatora posuwa się naprzód.
He must have.
Megatron! The alien machine!
Megatronie, maszyna kosmiczna.
All available power to shields.
Pełne zasilanie tarczy.
Alien ray causing planet-wide superheating.
Promienie kosmitów przegrzewają planetę.
External temperature one hundred forty rad and climbing.
Temperatura na zewnątrz sto czterdzieści stopni i rośnie.
Shields holding.
Na matrycę.
By the Matrix, no!
Nie.
They're going to ignite the Energon deposits!
Za chwilę rozpalą pokłady energonu.
Brilliant! They're causing a chain reaction which will rip this planet to atoms and destroy all traces of them.
Fantastycznie. Spowodują reakcję łańcuchową, która rozerwie tę planetę na atomy i zatrze po nich wszelkie ślady. A wszystko po to, żeby się nas pozbyć.
Simply to deal with us. What sheer ruthlessness!
Co za bezwzględność.
What disregard for sentient life!
Brak szacunku dla życia.
I rather like these aliens.
Podobają mi się ci kosmici. Podobają ci się? Przecież chcą nas zniszczyć. Osator nie chce zginąć. Osator ma pewne plany.
M- Megatron will save us!
Megatron nas ocali.
I think not.
Raczej nie.
I've reserved that task for Tarantulas.
Zostawiłem to zadanie Tarantulatorowi.
Computer, re-establish signal.
Ponów sygnał.
Unable to comply.
Niemożliwe. Tarcze Maksymali funkcjonują w pełnej gotowości.
Maximal shields at full power.
A niech to.
All systems online.
Wszystkie systemy sprawne.
It's ready.
Gotowe.
We... I did it!
Udało mi się.
Hooray for you.
Moje gratulacje.
Did you know we have a...
Wiesz, że mamy rozejm?
External temperature at three hundred rads and climbing.
Temperatura na zewnątrz trzysta stopni i rośnie. W razie potrzeby modulacja tarczy.
Modulate shield is necessary.
Lasers!
Lasery oddzielające.
How long before Rhinox is functional?
Kiedy Nosoron zacznie znów funkcjonować?
At least a megacycle. He took a pretty big dose of cyber venom.
Potrzeba przynajmniej jednego megacykla. Dostał sporą dawkę cyberjadu.
Computer, projection based on present data.
Pokaż mi obliczenia na podstawie ostatnich danych.
Planetary destruction in twenty-eight point five seconds.
Destrukcja planety za dwadzieścia osiem cykli.
Not enough time.
Za mało czasu.
Rat Trap to Optimus.
Szczurotron do Optimusa. Tu Optimus.
Optimus here.
Get down to the stasis hall quick, Fearless Leader.
Zejdź natychmiast do głowicy, musisz to zobaczyć.
There's something here you gotta see.
Incredible.
Niewiarygodne.
It just might fly.
Gotowa do lotu.
Of course it'll fly, you ape, but it won't do you any good.
Oczywiście, małpiszonie. A nic ci z tego nie przyjdzie.
The systems will only respond to me.
Ten system słucha tylko mnie.
Then change them to respond to me.
Więc spraw, żeby mnie posłuchał.
Dream on, Captain Hairball.
Nic z tego, włochaty kapitanie.
Computer, projection.
Ostatnie dane.
Planetary destruction in twenty-two point five cycles.
Destrukcja planety za dwadzieścia dwa cykle.
I hate to put a bug in the program, but Tarantulas didn't build this thing to duke it out with a planet buster.
Nie chcę się wtrącać, ale tarantulator nie zbudował statku, żeby zginąć na tej planecie.
Every one of these alien structures have been designed for a specific purpose.
Każda z tych kosmicznych struktur została zaprojektowana w konkretnym celu.
This one is busy, and I'm betting I can fly close enough to take it out.
Ta jest zajęta. Mogę podlecieć i zabrać ją stamtąd.
With what? One of your famous we can do it speeches?
Jak? Myślisz, że zdołasz ją przekonać?
A transwarp explosion.
Eksplozją transsieci.
<laughs> You'll blow yourself to atoms.
Rozpadniesz się na atomy.
If it saves this planet, it'll be worth it.
I dobrze, jeśli to ma ocalić tę planetę.
If not, I'm no worse off.
Jeśli nie, to i tak zginę. To nasza jedyna szansa.
Either way, it's the only chance any of us have right now.
Unhand me, pussycat.
Puśćcie mnie, kotki. Mam coś do zrobienia.
I've got work to do.
You can't do this, Big Bot!
Nie możesz tego zrobić. Ja polecę statkiem.
I'll fly the ship!
No, let me.
Raczej ja.
I owe this.
Jestem coś winny temu światu.
I'm grateful, but only a flyer has a chance of getting clear of the blast.
Doceniam to, ale tylko latacz może uniknąć strzałów.
Exactly why I'm the one to go.
I dlatego ja powinnam polecieć.
What about you, Rattrap?
A ty, szczurotronie?
Hey, <laughs> suicide ain't my job.
Nie jestem zwolennikiem samobójstwa.
Hmm. Or mine.
Ja też nie.
Now start rigging an autocharge in that transwarp cell.
Zacznijcie odliczanie autodestrukcji komórki transsieci.
I'll need about thirty nanoclicks to clear the ship.
Będę potrzebował trzydziestu nanoklików na opuszczenie statku.
You got it.
In you go.
Właś.
Cozy.
Just like a cop.
Przytulnie tutaj, jak w trumnie.
You realize this is crazy.
Zdajesz sobie sprawę, że to szaleństwo?
Sometimes crazy works.
Czasem to jedyne wyjście.
Thanks for your help.
Dzięki za pomoc. Lepiej, żebyś to ty zginął, a nie ja.
Better you than me. Take care, Optimus.
Uważaj na siebie i wracaj bezpiecznie.
Come back to us.
May the Matrix
Niech matryca prowadzi twoją iskrę przez wieczność.
Uh, it, just in case you don't come back, can I have your quarters?
Gdybyś przypadkiem nie wrócił, to mogę zająć twój pokój?
No.
Nie.
Whatever happens out there, I want you to know that you're the finest crew I've ever served with.
Cokolwiek się stanie, wiedzcie, że nigdy nie miałem tak świetnej załogi jak wasza.
Ugh. Do Maximals always talk such slop?
Czy Maximale zawsze plotą takie bzdury?
My sentiments exact.
To samo chciałem zrobić.
Oh, by the pit, the command codes have been changed.
Na krater! Ktoś zmienił kod otwierający.
Optimus is flying the ship.
Optimus prowadzi statek.
How delicious, yes.
Cudownie.
Come on, come on!
No prędzej.
Got it!
Mam.
There's Big Bot!
Namierzyłem szefa.
How'd you get a signal through the shield?
Jak się przedarłeś przez tarczę?
I opened a hole big enough for a spectrum pulse.
Zrobiłem dziurę wielkości spektrum pulsu.
Rhinox showed me how.
Nosoron mi to pokazał.
I wish he was here.
Szkoda, że go z nami nie ma.
Pod ship will close with objective in fifteen point seven cycles.
Statek Głowica dotrze do celu za piętnaście cykli.
Optimus.
Optimusie.
Nearly there. No sign of any defense yet.
Jestem tak blisko, a tu ani śladu obrony.
He's closing in!
Jest blisko celu. Ile ma jeszcze czasu?
Computer, how much time? Planetary destruction in five point three cycles.
Destrukcja planety za pięć cykli.
Oh, man. To the monkey to take it to the wire.
Powierzyć tylko coś małpie.
Alien construct in range.
Konstrukcja kosmiczna w pobliżu. Do dzieła.
Let's do it. Commence ignition sequence.
Aktywacja sekwencji zapłonowej.
Commencing. Ignition in sixty nanoclicks.
Zapłon nastąpi za trzydzieści nanoklików.
Prepare to blow pod hatch.
Przygotuj się do wybicia wejścia w dachu.
Unable to comply.
To niemożliwe, nie przebijemy się.
Pod hatch is mega sealed.
That's impossible.
Jak to?
Oh, I assure you, it is not.
Wszystko się da załatwić.
Megatron?
Megatron?
Ironic, isn't it?
Ironia losu, co?
Both of us hitting upon the same plan to destroy the alien machine.
Obydwaj mamy ten sam plan zniszczenia maszyny kosmicznej. Niestety w mojej wersji to pilot ginie.
Unfortunately, in my version, the pilot goes down. Or should I say, up with his ship.
He's almost inside the alien structure.
Jest już prawie wewnątrz struktury kosmitów.
Why doesn't he ditch?
Dlaczego nic nie robi?
Oh, come on, fearless leader.
Dalej, nieustraszony przywódco.
Get it in gear.
Too late.
Za późno.
Goodbye, Optimus.
Żegnaj, Optimusie.
Oh, you Optimuses do love to sacrifice yourselves, don't you?
Wy, Optimusy, uwielbiacie się poświęcać. Tym razem twoja głupota doprowadzi do zguby wszystkie Maksimale.
Fortunately, this time your foolishness will destroy you and your Maximals. The Beast Wars are over, Optimus.
To już koniec kosmicznych wojen.
You lose.
Przegraliście. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. Megatronie!
Three, two, one, zero.